Dziękuję Ci bardzo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z dużą przyjemnością i zaciekawieniem wysłuchałem prezentacji mojego poprzednika. Moja będzie troszeczkę bardziej, mniej techniczna, natomiast chciałbym pokazać, jak wygląda kwestia bezpieczeństwa z punktu widzenia dostawców chmury, biorąc pod uwagę, co się wydarzyło w ciągu ostatnich miesięcy, jeżeli chodzi o sytuację z kowidem. Może na początek dosłownie minuta autoreklamy. Jestem przedstawicielem firmy Aruba Cloud. Aruba Cloud jest to drugi największy włoski dostawca chmury z korzeniami europejskimi. Posiadamy prawie dziesięć tysięcy klientów w Polsce, chyba już teraz można napisać, że ponad. Zdecydowanie ponad dwieście tysięcy fizycznych serwerów w Europie. Firma pochodzi oryginalnie z Włoch, tam posiadamy trzy centra danych i czwarte jest budowane, ale posiadamy także centra danych w Warszawie, we Frankfurcie, w Ktis koło Pragi, w Paryżu i w Londynie. Jesteśmy dostawcami chmury w modelu I A S i PaaS, czyli infrastruktura jako usługa i platforma. No i oczywiście zdajemy sobie sprawę, że globalni gracze typu Amazon, Google czy Microsoft są zdecydujące najczęściej znanymi dostawcami chmury, natomiast europejscy dostawcy chmury są także bardzo ciekawą alternatywą, szczególnie jeżeli myślicie o kontekście multiclouda. Polecamy. Jest to dosyć ważne, jeżeli mówimy o kwestii właśnie bezpieczeństwa, nawet pod kątem regulacji prawnych. Czym jest chmura, to na pewno nie muszę Wam tutaj tłumaczyć. Ja bym tylko się przytrzymał dwóch definicji. Jedna to jest ta definicja z podziałem na trzy, na trzy rodzaje usług, czyli iasowa, pasowa i sasowa. Natomiast my w Arubie mówimy, że chmura to po prostu dane, bo tak realnie rzecz biorąc, chmura jest neutralnym ekosystemem dla gospodarki cyfrowej i jakby na moment odkładając kwestie tak już stricte techniczne, to chmura po prostu jest dla nas środowiskiem, gdzie te dane migrujemy, przetwarzamy, storage'ujemy, backupujemy, analizujemy, optymalizujemy, wpisujemy, wysyłamy, przysyłamy, po prostu wszystko kręci się wokół danych i tak naprawdę myślę, że podejście dużych graczy, jeżeli chodzi o kwestię, o kwestię chmury, jest takie, że coraz częściej raczej chodzi o rozwiązanie konkretnego problemu i, problemu i przygotowanie dla nas, dla Was konkretnego, czy dla nas narzędzia, które jest, wykorzystuje możliwości zasobowe chmury. I tak chmura będzie widziana już, myślę, bardzo niedługo. Po prostu będzie to multum narzędzi, jakie już dzisiaj ma Amazon, Google czy Microsoft, czy też Aruba, które po prostu siedzą na, na rozwiązaniach chmurowych.
Krótko, jeżeli chodzi o, o sytuację chmury w Polsce, jak to wygląda. Jak widzicie na tym slajdzie, Polska według Digital Economy and Society Index w roku dwa tysiące dziewiętnastym zajmowała dosyć odległe miejsce, bo można powiedzieć, że przed nami była tylko Estonia, Rumunia i Bułgaria. Jeszcze nie Estonia, L to jakiś inny kraj, teraz nie pamiętam dokładnie. Ale jeszcze gorzej wypada nasz indeks z podziałem na poszczególne części, bo tutaj widzimy, że na ten indeks składa się pięć różnych faktorów. Faktorem, który nas najbardziej interesuje, to jest tak zwane Integration of Digital Technology, bo w tym właśnie faktorze ukryta jest chmura. I kiedy patrzymy sobie na badania Komisji Unijnej, jeżeli chodzi o kwestię cyfryzacji, to Polska zajmuje zaszczytne dwudzieste siódme miejsce na dwadzieścia osiem możliwych państw członkowskich, czyli jesteśmy na miejscu przedostatnim i tak już jest od dłuższego czasu, czyli od roku dwa tysiące szesnastego, kiedy zami-, kiedy zaczęto ten indeks mierzyć. Nasz wzrost, jak widzicie, jest mniej więcej rok do roku w tym indeksie o jeden punkt procentowy, czyli bardzo niewiele tak naprawdę. I kiedy średnia wszystkich krajów wynosi osiemnaście procent, jeżeli chodzi o używanie chmury w przedsiębiorstwach, to u nas jest to obecnie siedem procent. Myślę, że w dwa tysiące dziewiętnastym będzie to na poziomie osiem do dziewięciu procent, natomiast myślę, że rok dwa tysiące dwudziesty będzie znacznym przyspieszeniem. Prezes Microsoftu, pan Satya Nadella, powiedział, że nic tak nie pomogło przyspieszeniu cyfryzacji gospodarki jak właśnie COVID. Jeżeli mówimy o jakichś pozytywnych aspektach kowida, to właśnie chyba jest ten, że zobaczyliśmy przyspieszenie, które normalnie zajęło około dwóch lat, a zrobiło się niejako w dwa miesiące. No i to było bardzo wymuszone, można powiedzieć, przez wiele różnych czynników. Ja bym chciał się dokładnie troszkę na tym skupić i przedstawić Wam kilka badań, które przeprowadziliśmy dokładnie kilka miesięcy temu. Pierwsze badanie to było badanie, które zrobiliśmy w trzech krajach, w Polsce, w Czechach i na Węgrzech, jako że odpowiadam do, dosłownie za te rynki, jeżeli chodzi o nasze usługi. Badanie zostało zrobione w lutym tego roku, czyli dosłownie na miesiąc przed całą pandemią, jaka wybuchła między innymi w Polsce. W tym czasie jeszcze o wirusie słyszeliśmy bardziej z wiadomości, że coś w Azji, o Wuhan, natomiast za bardzo się tym nie przejmowaliśmy. Nasze dni wyglądały jak co dzień. I w tym okresie zrobiliśmy, zrobiliśmy badanie wśród dwustu trzydziestu, dwustu trzydziestu, przepraszam, dwustu pięćdziesięciu firm w Polsce, dwustu w Czechach i dwustu na Węgrzech. Firm z sektora zarówno S M B, jak i z sektora Enterprise. Zadaliśmy pytanie, jak firmy rozumieją i definiują kwestie cyberbezpieczeństwa i zagrożeń z tym związanych, co, co według nich, co według nich jest największym zagrożeniem. Ciekawe było to, że zdecydowana większość boi się o swoje dane, kradzież danych była największym zmartwieniem, jeżeli chodzi o kwestie zagrożeń. No i złośliwe oprogramowanie trzydzieści sześć procent, czyli tak naprawdę też de facto kwestia związana z bezpieczeństwem danych, bo jak dobrze wiemy, złośliwe oprogramowanie najczęściej Albo nam szyfruje dane, albo nam je może skasować, albo nam je kradnie, więc tak czy inaczej naj, najbardziej firmy boją się kwestii bezpieczeństwa swoich danych. Trzy pierwsze miejsca to tak naprawdę kwestie danych, bo złośliwe oprogramowanie, bezpieczeństwo danych osobowych, kradzież danych to tak naprawdę jedno w dużej mierze i to samo. Utrata danych w wyniku awarii, kolejne pytanie, kolejna odpowiedź, także wskazuje, że firmy najbardziej się boją utraty kontroli nad swoimi danymi. To jest coś, co dotyczy wszystkich rynków, zarówno rynku polskiego, czeskiego, jak i węgierskiego i myślę, że nie tylko tych rynków. Po prostu jeżeli chodzi o kwestię cyberbezpieczeństwa, lęk o dane jest czymś naturalnym. Następnym pytaniem, jakie zadaliśmy, było to, to jakie podejmowane są działania w celu zabezpieczenia tych danych. No i tutaj można powiedzieć, że odpowiedź jest wręcz reklamą któregoś z dostawców programu antywirusowego, aczkolwiek nie jest, są to nasze badania, ponieważ pięćdziesiąt trzy procent stwierdziło, że jedyną formą działań za, mających zapewnić bezpieczeństwo ich firmie pod kątem cyberbezpieczeństwa to jest po prostu stosowanie programu antywirusowego. Oczywiście nie pytaliśmy już, jaki program antywirusowy. Tutaj mamy bardzo wiele innych badań, które wskazują, które programy są najczęściej, najbardziej popularne na rynku polskim, nie tylko. I na pewno jest to dobry krok, to znaczy program antywirusowy jest czymś, co mamy nawet w systemie Windows dziesięć, Windows Defender, który działa sobie całkiem nieźle, biorąc pod uwagę inne nawet programy. Natomiast warto zwrócić uwagę, że to jest tak naprawdę po pierwsze tylko połowa firm ma ten program antywirusowy, bo tylko pięćdziesiąt trzy procent nam to wskazywało i większość nie robi nic więcej. Backup, czyli kwestia, można by powiedzieć, czegoś oczywistego, zgodnie z powiedzeniem, że backup dzieli, czy ludzie dzielą się na tych, którzy robili backup, robią backup, jeszcze tego nie robią. No więc okazuje się, że znaczna część jeszcze tego nie robi, bo tylko osiemnaście procent firm stwierdziło, że w ogóle stosuje tego typu zabezpieczenia, a tylko siedem procent z nich, słuchajcie, szyfruje swoje dane, co też jest dosyć bardzo, bardzo ciekawą rzeczą. Szkolenia dla pracowników, no też tutaj jest to temat dosyć, można powiedzieć, niedoszacowany, bo tylko dwadzieścia cztery procent firm szkoli swoich pracowników, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo danych. No i kolejna taka ciekawostka z mojej strony to jest na przykład to, że regularna zmiana haseł to tylko trzy procent. Tylko trzy procent firm, słuchajcie, zmienia regularnie swoje hasła, czy ma w ogóle politykę zmiany haseł, no to jest ilość, bym powiedział, wręcz śladowa, praktycznie procent błędu, a idąc dalej można wysnuć wniosek, że właściwie firmy w ogóle nie zmieniają swoich haseł, co jest przyczyną bardzo wielu przykrych sytuacji w tego typu firmach. Czyli z jednej strony firmy zdają sobie sprawę z kwestii zagrożeń, że istnieje realne zagrożenie tego, że ich dane mogą zostać ukradzione, zaszyfrowane, wykasowany, natomiast tak naprawdę bardzo wiele firm nic z tym nie robi, a tylko część coś robi, chociaż no, można powiedzieć, że niewystarczająco. Jak to się ma do chmury? Zapytaliśmy, jakie są, czy firmy trzymają swoje dane w chmurze. trzydzieści trzy procent firm z tego badania odpowiedziało, że tak, natomiast zdecydowana większość, czyli sześćdziesiąt siedem procent nam odpowiedziało, że nie, nie trzyma swoich danych w chmurze. No i kolejnym logicznym pytaniem jest, a dlaczego? Pytanie, które zadaje każde dwuletnie dziecko, więc można powiedzieć, że bardzo intuicyjne pytanie. No i można tutaj zauważyć, że zdecydowana większość, bo aż czterdzieści siedem procent, jak zobaczymy dwie odpowiedzi, które tutaj następują, po prostu nie ma zaufania do dostawców usług w chmurze. Nie mamy zaufania i obawiamy się o bezpieczeństwo naszych danych u zewnętrznych podmiotów. Tylko trzydzieści cztery procent odpowiedziało, że po prostu ma wdrożone własne procedury, a dwadzieścia cztery procent powiedziało, że nie widzą takiej potrzeby, co akurat jest ok, bo mm, oczywiście migracja do chmury nie jest remedium na całe zło i trzeba się dobrze do tego przygotować i zastanowić, jak chcemy z tej chmury skorzystać i co chcemy do niej przenieść. Natomiast zdecydowana większość po prostu się obawia przekazania swoich danych, nawet jeżeli widzieliby w tym jakąś wartość dodaną, boją się przekazania danych do podmiotów zewnętrznych. I tutaj przejdę na moment do innego badania, które zostało zrobione w czwartym kwartale roku dwa tysiące dziewiętnastego, już nie przez nas, a przez Thales Security Cloud. Ta firma przepytała ponad trzy tysiące trzysta firm z sektora enterprise na całym świecie i zadała im proste pytanie, czy trzymają swoje dane w chmurze i ile z nich je szyfruje. czterdzieści osiem procent trzyma swoje dane w chmurze. Tutaj warto podkreślić, że badane były firmy zarówno ze Stanów, z Azji i z Europy, więc tutaj jest znacznie większy procent firm, które już korzysta z rozwiązań chmurowych, ale tylko połowa z tych firm te dane rzeczywiście szyfruje, a propos bezpieczeństwa. A zgodzimy się z tym, że sektor enterprise jest sektorem, który ma swoich często specjalistów czy oddziały I T. I informacja, że tylko połowa z nich szyfruje dane, które trzymają zewnętrznego dostawcy, jest co najmniej zastanawiająca. Można powiedzieć, no dobra, być może są to jakieś mało wartościowe dane, być może są to jakieś dane śmieciowe, które są tam przerzucane. No nie do końca, ponieważ firmy trzymają bazy danych o klientach, pocztę firmową i dane klientów, czyli można powiedzieć, że bardzo wrażliwe dane są trzymane w chmurze. I mimo tego, że te dane są wysoce wartościowe i wrażliwe, ponad połowa firm nie korzysta ze zwykłego szyfrowania w momencie korzystania z rozwiązań chmurowych na bazie multicloud. Na początku kwietnia przygotowaliśmy wspólnie z zaufaną trzecią stroną webinar na temat bezpieczeństwa pracy zdalnej.
Webinar cieszył się ogromnym sukcesem. Mieliśmy ponad dwa tysiące sześćset słuchaczy i połowa z nich wypełniła ankietę, którą przygotowaliśmy pod koniec webinara. Dlatego można powiedzieć, że dane, które otrzymaliśmy, były dla nas bardzo wartościowe. Otóż zapytaliśmy osób, które pracują w firmach dużych, małych, czy przechodzą na pracę zdalną lub korzysta z narzędzi online w związku z sytuacją COVID dziewiętnaście w Polsce. Pamiętajcie, że to jest ankieta robiona na początku kwietnia, końcówka marca. sześćdziesiąt sześć procent przeszło na pracę zdalną, dwadzieścia procent nie, a tylko siedem procent było już wcześniej przygotowanych, czyli sześćdziesiąt sześć procent firm w trybie bardzo pilnym, gwałtownym, tak zwanym emergency, przeszło na pracę zdalną. No jeżeli odpowiedzieliście pozytywnie, że przychodzicie na pracę zdalną, to powiedzcie, jakie narzędzia są wdrażane w waszej firmie, które lub sami wdrażacie. No i nie zdziwiło nas wcale, że największą popularnością cieszył się V P N dla firmy, oczywiście wideokonferencje, narzędzia do zarządzania pracą zdalną, sprzęt do pracy zdalnej dokupywany. To było pytanie wielokrotnego i odpowiedzi możliwość. Tylko mały procent firm przygotowało backup w związku z tym, jeżeli wcześniej nie miało, lub dysk wirtualny typowy storage as a service. No oczywiście też mały procent migrował do chmury, natomiast rzeczywiście bardzo dużo firm nagle zaczęło zapoznawać się z różnego rodzaju narzędziami cyfrowymi, które, no jakby nie patrzeć, bardzo często pomijając V P N-y, są po prostu narzędziami w chmurze, czyli są też usługą chmurową, tylko w modelu SaaS, czyli Software as a Service. I tutaj, i tutaj właśnie posłużę się jeszcze jednym badaniem, które było dla nas totalnym zaskoczeniem. Jest to badanie z kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego, które tym razem zostało przygotowane przez Kaspersky Lab. Kaspersky przepytał ponad sześć tysięcy firm globalnie, w większości ze Stanów i z Europy, a propos pracy zdalnej w kierunku chmury i jej bezpieczeństwa, tego, w jaki sposób firmy przygotowały się do, do pracy zdalnej. No i powiem Wam szczerze, że te wyniki były dla nas trochę dużym zaskoczeniem, bo okazuje się, że siedemdziesiąt trzy procent nie otrzymało żadnego szkolenia na temat bezpieczeństwa, a ponad połowa wcześniej w ogóle nie pracowała zdalnie z domu, czyli nie ma doświadczenia w tym temacie, zostało postawione przed faktem dokonanym. Tylko połowa z nich otrzymała sprzęt do pracy zdalnej przygotowany, reszta musiała pracować najprawdopodobniej na własnym sprzęcie z domu. Tylko połowa otrzymała firmowego V P N-a. Tak więc jeżeli ktoś korzysta z NordVPN-a w tym momencie dla firmy, to naprawdę powodzenia. Polecam nasz webinar a propos V P N-ów, który był ostatnio prowadzony przez Adama Hartle z Zaufanej Trzeciej Strony. No i wisienka na torcie, połowa osób ogląda materiały dla dorosłych podczas pracy na sprzęcie firmowym lub prywatnym. Wszyscy wiemy, że najbardziej zainfekowane strony, które mają najwięcej śmieci, które mogą nam się wcisnąć na komputer, to są właśnie materiały dla dorosłych, czyli tak zwane strony pornograficzne.
Tyle na temat bezpieczeństwa. Żeby jeszcze bardziej zobaczyć ten obraz szerzej, drugie pytanie. Jakiego rodzaju usługi niezatwierdzone przez, przez zespół I T pracodawcy były wykorzystywane na komputerze pracowników i jaki to jest odsetek? No więc pracownicy wysyłają maile służbowe z prywatnego maila. Prywatny komunikator do przekazywania wiadomości, bardzo często pewnie wiadomości wrażliwych, wiadomości tajnych. Podobnie z wideokonferencjami, dyski wirtualne, czyli miejsca, gdzie możemy udostępniać ważne pliki, także jak najbardziej robili to samodzielne. Trzy narzędzia do wymiany, do, do wymiany plików. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ firmy bardzo się boją o utratę swoich danych, o tym, że dane wpadną w niepowołane ręce, kiedy tak naprawdę sytuacja z kowidem pokazała, że firmy nie tylko w Polsce, bo tak jak mówiłem, to badanie Kaspersky było robione na całym świecie i to nie jest, to nie jest problem tylko polskich, polskiego podwórka. Firmy zupełnie nie były przygotowane logistycznie, operacyjnie, jeżeli chodzi o zapewnienie minimum bezpieczeństwa dla swoich danych. Szczerze mówiąc, my byliśmy mocno zszokowani. Ja polecam ten raport, żebyście sobie go przejrzeli, bo on jest naprawdę dosyć szokujący. Tam jest więcej jeszcze informacji, bardzo ciekawy też komentarz i opis ze strony ekspertów Kaspersky Lab, pokazujący, że firmy w ogóle nie były przygotowane na taki szybki krok w kierunku cyfrowej, cyfrowych usług. Czyli jednocześnie boimy się o swoje dane, boimy się przekazać te dane na zewnątrz, a z drugiej strony bardzo często te dane już są przekazywane, już je wysyłamy do chmury w bardzo różnym formacie tak naprawdę, albo robią to nasi pracownicy i nad tym wszystkim nikt nie ma absolutnie żadnej kontroli. Tak więc co COVID zmienił? No COVID na pewno wprowadził firmy w nową erę, można powiedzieć, na speedzie, co odbija się czkawką bardzo wielu firmom i wiele firm nawet sobie nie zdaje sprawy, jak bardzo źle do tego podeszło, a jednocześnie ciągle się boi chmury, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa swoich danych. COVID na pewno wzmocni branżę e-commerce i o tym już się dosyć głośno mówi. I dlaczego ten temat poruszamy, jeżeli chodzi o kwestię kowida i bezpieczeństwa danych? Ponieważ bardzo mocno widać, i myślę, że wy też to widzicie, że to, co COVID zmienił na stałe, to jest na pewno to, że przyspieszył rozwój rynku e-commerce'owego, ale przede wszystkim pokazał, że praca zdalna jest możliwa, że są już do tego narzędzia, że te narzędzia nie są drogie, a nawet często są bardzo tanie lub darmowe. Oczywiście nic nie ma za darmo, coś za coś, no ale powiedzmy, że są na wyciągnięcie ręki dla praktycznie każdej firmy. Tak więc praca zdalna jest na pewno czymś, co będzie się coraz bardziej rozrastało i kwestia bezpieczeństwa danych w tym momencie jest tematem niezwykle ważnym i istotnym, ponieważ te nasze dane, dane firmowe będą na komputerach czy prywatnych, czy firmowych naszych pracowników, a dalej najczęstszą przyczyną wycieku danych czy szyfrowania danych przez przez osoby, które polują na to. Są najbardziej, najprostsze metody, czyli czynnik białkowy, różnego rodzaju maile, malware'y i tak dalej. Tak więc z jednej strony widzimy ogromne przyspieszenie, z drugiej strony widzimy ogromny chaos, jeżeli chodzi o kwestie związane z wejściem na, na rynek cyfrowy. Jeżeli pewien taki chaos komunikacyjny, jeżeli chodzi o kwestię, czym tak naprawdę jest bezpieczeństwo, czym tak naprawdę jest bezpieczeństwo danych, bo, bo nie da się ukryć, że, że temat bezpieczeństwa danych jest bardzo ważny i firmy po prostu się słusznie boją i myślę, że kwestie, kwestie takiego bezpieczeństwa należy bardzo często i intensywnie poruszać. Natomiast całkowicie widzimy automatyczny chaos. Wcześniej pokazałem Wam slajd, że L P P wybrało dużego dostawcę chmury do swojego rozwoju kanału e-commerce'owego. Między innymi dlatego, że po prostu nie radziło sobie z rozwojem bezpiecznej technologii także pod kątem infrastruktury na swoim własnym podwórku, a zobaczyło, że nie ma innej drogi, jeżeli chodzi o rozwój. Tutaj Aruba akurat wspiera się na pięciu fundamentach, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa danych. Zawsze powtarzamy, że behind every cloud there is a data center, czyli za każdą chmurą stoi centrum danych i początkiem bezpieczeństwa jest przede wszystkim bezpieczne centrum danych. Nasze centra mają najwyższy standard, czyli N C I Rating cztery. Warto o tym poczytać. To jest najwyższy możliwy standard dla budynków, które są centrami danych i to jest przyznawane tylko w momencie, kiedy taki budynek jest sprojektowany z myślą o tym bezpiecze-, o tym bezpieczeństwie, czyli odpadają wszelkiego rodzaju stare magazyny, piwnice czy inne budynki, które są przekształcane na centra danych. Jesteśmy w stu procentach europejscy, dlatego podlegamy jurysdykcji europejskiej, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo waszych danych. Jesteśmy współzałożycielem organizacji C I S P E. Jest to Stowarzyszenie Europejskich Dostawców Chmury w Europie. Polecam poczytać sobie na temat tego stowarzyszenia, bo ono bardzo dużo dobrego robi, jeżeli chodzi właśnie o kwestię regulacji danych i bezpieczeństwa, ale także możliwości tak zwanego swobodnego przemieszczania danych pomiędzy różnych dostawców chmury, żeby nie było żadnych vendor locków. To jest też mega, myślę, ważne. I tak jak mówiła wcześniej Ania, ze swojej strony bardzo Wam zachęcam do zapoznania się z naszym e-bookiem Vademecum Bezpiecznej Chmury, gdzie możecie znaleźć bardzo dużo fajnych technicznych kwestii. Zostało napisane przez prezesa Cloud Alliance Polska, Marcina Jadczaka, dlatego tym bardziej zachęcam do, do przeczytania. Jest to całkiem konkretny content, ponad sto stron, bardzo dokładnego opisu, jak przygotować bezpieczną migrację do chmury, jak bezpiecznie korzystać z chmury, do, na jakie rzeczy warto się przygotować pod kątem chmury, ponieważ chmura nie jest remedium na całe zło, tak jak już mówiliśmy, tam się też zdarzają problemy i kwestia zabezpieczenia danych już na poziomie migracji, na poziomie później zarządzania czy audytów jest mega, mega ważna. A wydaje się, że temat bezpieczeństwa jest, bardzo dużo się o tym mówi, Wiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że dane trzeba zabezpieczać, ale jak badania i nasze, i, i tutaj te inne, które Wam pokazałem, udowodniły, tak naprawdę bardzo wiele firm za bardzo nie wie, jak się za to zabrać. Dlatego też zachęcam Was do dyskusji, jakie macie własne doświadczenia a propos bezpieczeństwa danych. My na bieżąco robimy takie webinary z zaufaną trzecią stroną i Adam zawsze przygotowuje bardzo ciekawe case'y, jakie występują nie tylko na naszym polskim podwórku, ale także na globalnym. I też Was zachęcam do, do tego, żebyście posłuchali naszego najnowszego webinara. Jest na naszej stronie, a propos właśnie bezpiecznej pracy zdalnej. Już niedługo kolejny webinar o sieci Tor, więc jeżeli kogoś to interesuje, to także zapraszamy. A jeżeli chcielibyście potestować naszą chmurę, jeżeli byście chcieli zobaczyć, z czym to się je, jakie mamy usługi i co możemy dla Was zrobić, to zapraszam do kontaktu. Jeżeli będziecie zainteresowani, możemy Wam, możemy Wam sprezentować darmowe vouchery o wartości stu do dwustu złotych do potestowania sobie naszych rozwiązań. Dlatego zachęcam do kontaktu.